Witamy w Energy Gaz Polska. Dzisiaj chciałbym przedstawić Państwu montaż instalacji gazowej LOVATO do Forda Focusa z 2002 roku. Auto z silnikiem 1.6 o mocy 100 koni. Przejdźmy może do pokazania poszczególnych podzespołów instalacji. Z prawej strony komputer sterujący pracą instalacji, dalej reduktor, filterek fazy lotnej i wtryskiwacze gazowe, które już dawkują nam gaz na poszczególne cylindry. Dobra, przejdźmy może do pokazania przełącznika. Przełącznik w tym samochodzie znajduje się koło lewej nogi kierowcy, schowany dość mocno. Zaraz Państwu spróbujemy podświetlić to troszeczkę. O, dokładnie tam. Zbiornik 42-litrowy w tym aucie został zamontowany. Pasuje tutaj w miarę idealnie. Niestety mamy seryjnie tutaj koło dojazdowe, więc nic większego nie wejdzie. Wlew. Wlew jest pod klapką, z dokrętką, ale jak najbardziej jest to rozwiązanie, które zadowala, tak? Przejdźmy może do podsumowania, tak? Koszt takiej instalacji do tego samochodu LOVATO to jest 2500 zł. Zwrot następuje po około 10 tysiącach kilometrów, tak? Spalanie tego auta około 9 litrów benzyny, 10 gazu, czyli oszczędności na 1000 km to jest około 250 zł, tak? Zasięg tego samochodu na tym zbiorniku to około 400-450 km, więc jak najbardziej zadowalająco. Dziękujemy, zapraszamy do Energy Gaz Polska na montaże instalacji gazowych.